Podobno spożywamy więcej <laughs> mikroplastiku niż jedzenia. No tutaj na pewno poszalałam, bo tam się jakoś liczy te mikrocząstki, że podobno mężczyźni to nawet do około pięćdziesięciu tysięcy mikrocząstek plastiku na rok. Ja nawet nie wiem, czy to jest mało, czy dużo. Natomiast gorzej, że to cholerstwo znalazło się praktycznie wszędzie. No już nie tylko z butelek, także z ubrań nam chodzi. Ponadto na przykład przedostaje się do środowiska, na przykład na skutek ścierania się opon, na skutek różnego rodzaju śmieci plastikowych. Najgorsze jednak są mikroplastiki, które mają kontakt z żywnością, więc te sałaty zawijane w plastik, te warzywa zawijane w plastik, dosłownie uduszone i jeszcze, i jeszcze zaplasticzone. U nas mikroplastik będzie szedł do wątroby tej po prawej i e, tam będzie się gromadził, powodując różnego rodzaju zmiany w jej strukturze, na pewno stłuszczenie, ale być może także